Mając konto I K E, to jest e, indywidualne konto emerytalne, możesz oszczędzać pieniądze, znaczy możesz inwestować pieniądze w taki sposób, że nie płacisz za to żadnego podatku. I jak ja usłyszałem po raz pierwszy o I K E, to myślałem, że jest to oszustwo. I przez lata ten termin zawsze olewałem, bo kojarzyło mi się to z O F E. Kiedyś był, to był chyba otwarty fundusz emerytalny, tak, takie było rozwinięcie tego skrótu. I jeden rząd stwierdził, że te pieniądze, które tam ludzie inwestują do O F E, to przejmie, przestawi i one w sumie te pieniądze znikną. Tymczasem I K E jest to po prostu konto maklerskie, które ma taki parasol podatkowy, czyli ma taką, nie wiem jak to nazwać w ogóle, taki, taką metkę z napisem nie płacisz podatku jeśli. Właśnie, jeśli co? Jeśli twoje pieniądze będziesz inwestował do roku życia sześćdziesiątego, to nie płacisz żadnego podatku. A jeżeli na przykład wypłacisz wcześniej, no to płacisz normalnie, tak jak od każdej inwestycji, dziewiętnaście procent. Także jeżeli chciałbyś inwestować na emeryturę właśnie do roku sześćdziesiątego, to jest to, jest to bajka, ale nawet jeżeli chciałbyś inwestować, masz dzisiaj trzydzieści lat na przykład i chciałbyś za dziesięć lat te pieniądze wypłacić, to możesz sobie te pieniądze inwestować i reinwestować jakieś zyski, na przykład z dywidend, i dopiero wypłacić to za, za dziesięć lat i wtedy, wtedy dopiero zapłacić podatek. Więc też myślę, że nie jest to zła opcja.